Szalom Józefie, szalom Józefie, mężu czystej wiary. O Józefie, módl się za nami grzesznikami. Szczęść Boże! Dzisiaj to uroczystość świętego Józefa. Podczas naszej nowenny modliliśmy się za wstawiennictwem świętego Józefa, wpatrując się w najbardziej znane wezwania do niego, wzorze pracujących, opiekunie Kościoła Świętego i tak dalej. Dzisiaj święty Józef mógłby zapytać nas, a dla ciebie kim jestem? Dziś w dniu jego uroczystości patrz na świętego Józefa i odpowiedz sobie na to pytanie, które on ci zadaje. Na przykład, jeśli potrzebujesz łaski cierpliwości, wołaj do niego, mężu cierpliwości. Jeśli potrzebujesz łaski pojednania, przywołaj go wezwaniem mężu pojednania. Jeśli potrzebujesz łaski nadziei, wezwij jego pomocy, nazywając go mężem nadziei. I tak dalej. Święty Józef żył wszystkimi tymi cnotami i może wstawiać się u Jezusa, by wyprosić ci to, czego najbardziej potrzebujesz. Proś go z wiarą, bo święty Józef razem z, Józef, z Jezusem mogą odpowiedzieć ci tymi słowami z Ewangelii. Niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. Józefie, mężu cierpliwości, mężu pojednania, mężu nadziei, módl się za nami, grzesznymi. Módl się za nami, bo jesteśmy nade wszystko umiłowanymi synami i córkami Boga Ojca. Razem pragniemy życzyć Ci pięknej uroczystości świętego Józefa.
Pięknej uroczystości świętego Józefa.
Słuchając tej pieśni, wiedz, że modlimy się za Ciebie, aby łaska, o którą dzisiaj prosisz, stała się dla Ciebie nowym początkiem, nowym niebiem, nową ziemią.
Stworzę ci ziemię pełną mej rozkoszy. Sprawię, że twarz twa zajaśnieje pięknem chwały mej. Nie wspomnę już przeszłości twej, me miłosierdzie ją przesłoni, bo wiem, od zawsze jesteś mój, a ja na zawsze jestem twój. Niebiosa nowe stworzę ci, ziemię pełną mej rozkoszy. Sprawię, że twarz twa zajaśnieje pięknem chwały mej.